Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Justyny Balcewicz Na tropie hodowli fretek. Jest to drugi tom klubu obrońców czworonogów. W pierwszym nasi bohaterzy ratowali psy porwane, w tym muszą uratować fretki. Cała opowieść zaczyna się dość sielankowo, ponieważ Kornel już ma swoje koleżanki, swoje przyjaciółki, z którymi spędza dużo czasu. W szkole też mu się układa dobrze. No i to sprawia, że Kornel czuje się szczęśliwy i ma już wszystko ładnie poukładane. I jego dzień wygląda po raz kolejny tak samo jak każdy inny, czyli po szkole na chwilę wpada do domu, a później udaje się do lecznicy, żeby dowiedzieć się, jakie wyzwania tym razem na nich czekają. No i okazuje się, że tym razem policja odkrywa mieszkanie pełne fretek. Są to problematyczne zwierzęta, których tak trzymać od sobie w domu za bardzo nie można, bo są bardzo angażujące. Do tego jest ich aż 28. Czy uda im się znaleźć właściciela lub domy dla nich? Przekonajcie się sami. Świetna opowieść. Polecam i do zobaczenia.